I kochani, to znowu ja. Pomimo tego, że mamy masę śniegu, kochani, na wlotku jest około dwudziestu dwóch stopni, przynajmniej tak pokazuje termometr tutaj za, na budynku za mną. Po prostu słońce się opiera, ogrzewa wlotek, uwierzcie mi, jest ciepluteńki. Będzie to powodować, że pszczoły, które chcą umrzeć, będą wylatywać z ula, będą wychodzić z ula i te, które będą się chciały opróżnić. Część pszczół, kochani, będziemy widzieć, że będą tracić orientację, będą wpadać w śnieg. Może być ich kilka, może być ich kilkanaście. Za dużo nie jest dobrze. Kilka jest to naturalna rzecz. Te pszczoły, które, kochani, chcą się opróżnić, a śnieg jest w miarę mokry, yy, będą mogły jeszcze się wzbić do góry, jeżeli zrobią to dość szybko. Jeżeli macie puch, będą wpadać momentalnie, zatapiać się w środku tego śniegu. Tutaj, jeżeli macie za dużo takich pszczół, które po prostu chcą się oblecieć, połóżcie jakieś yy, takie gałęzie jodłowe, świerkowe. Będzie to powodować. Widzicie, ona próbuje się wznie-, w-, w-, wzbić. Niestety jest za zimno, kochani, dla niej. Już jej mięśnie nie działają, więc wiecie, czekajcie. Oj, no widzicie, nie chce mnie posłuchać. Tamta zmarzła od wiatru, poszła. A ta jak nie stanie na tym za chwilę, to wiecie, co się stanie. O, poszła sobie do środka. Pamiętajcie, o, tutaj Wam pokażę od razu. Zobaczcie, jak ciepłe ciało pszczoły potrafi głęboko zatopić pszczołę. Jest około trzy centymetry w środek. Kochani, takie pszczółki, jeżeli to jest świeży osyp, sto osiemdziesiąt sekund waszej, waszego ciepła dłoni i żyje. Możecie sobie sprawdzić, jak to wygląda. Zachęcam, kochani. To są fajne chwile, jeżeli Wam się uda, żeby ta pszczoła od Waszego ciepła wstała i poleciała. Pamiętajcie, nie ratujemy wszystkich pszczół, nie wiemy, nie znamy przyczyny, jaką mają, że wylatują z ula. Kochani, jeżeli wiemy, że żyje, pozwalamy jej po prostu wlecieć samemu. Nie wkładamy od góry, bo nie wiemy, czy to jest z tego ula. Ona wie najlepiej, czy chciała wylecieć, umrzeć, czy po prostu chciała się opróżnić. Miłego.